W pewnym momencie przy 1-1 to wiadomo, że kiełkuje się dużo w mojej głowie i myślałem, że będziemy grać o 3 punkty i tak sobie myślałem, kurde, nie chcę tego remisu i nawet się zastanawiałem, jak wycofać bramkarza w końcówce przy remisie. Ale to nie, że jakby przez brak szacunku do przeciwnika, bo szacunek był ogromny, ale widziałem dużą pewność siebie u moich zawodników. Chyba popełniłem tam błąd przy tej bramce na 2-1. Ja źle zmieniłem. Mogłem dać bramę zawodnika bardziej defensywnego. Nie wiem, muszę to sobie obejrzeć, ale no gdzieś tam w głowie mi się kłębi dużo myśli. Musimy to przerobić coś na pewno pozytywnego, bo fantastyczny mecz. Fajne takie dużo takich rzeczy zrobiliśmy. No nie wiem, czy ja mam tylko tak myślę, może zbyt egoistycznie patrzę na wizję tego albo na obraz tego meczu, bo miałem wrażenie, że w pierwszej połowie to zamieniliśmy się koszulkami z nimi i fantastycznie budowaliśmy, no byliśmy lepsi po prostu, w mojej ocenie oczywiście, no bo nie chcę, tak jak mówię, nikogo urazić, może to była świadoma organizacja gry rywala, ale no stworzyliśmy dużo tych sytuacji i przecierałem oczy ze zdumieniem. Sam powiedziałem zawodnikom w szatni, że oczywiście tej intensywności pewnie nie wytrzymamy 40 minut, ale to, co zrobiliśmy w te 20 plus te 10 do 30 minuty, to no, myślę, że w tych dwóch sezonach takiego meczu może nigdy nie graliśmy. Natomiast no, brakuje nam konkretów z przodu. Głupio to zabrzmi, ale w takim meczu często mi Daniel przychodzi przez głowę. Gramy tym, co mamy. Jeffer dużo wniósł, ożywienia. Fantastyczny mecz dzisiaj Kamila, ale Filo, Chris i Loni zebrali tych piłek. Co no, widzicie, nie ma już z nami Waldo, to już temat zamknięty, spoza zespołem. Nie chcę wracać do tematu ani tego komentować, ale gramy tym, co mamy i tą rundę musimy wytrzymać. A w przyszłej poszukać zawodnika, który nam da jeszcze więcej opcji w ataku, bo tutaj w tej pierwszej bazie przy bramkarzu jesteśmy, uważam, na poziomie najlepszych zespołów, ale wyżej mamy większe problemy. Tu opieramy dużo na Arku, a wiadomo, Arek wykonuje kapitalną pracę defensywną. Czasem mu brakuje tego oddechu, żeby jeszcze więcej spokoju, zimnej głowy. Ale mówię, przerobimy ten mecz coś bardzo, bardzo pozytywnego, bo nie może być inaczej. No. I ja jestem dumny, ale rzeczywiście niedosyt.
Było to bardzo trudne spotkanie, od tego się spodziewaliśmy, że przyjedzie do nas bardzo mocny zespół Eurobus Przemyśl, ale dobrze zagraliśmy dzisiaj, chłopacy, każdy grał na 100% i widać 3-1 przegrana, no bardzo gorzki smak, bo chcieliśmy z przebiegu meczu zagrać chociaż remis, nie udało się, trudno, ale widać, że robimy postępy z tygodnia na tydzień, od meczu do meczu i jedziemy dalej. No, kolejny tydzień nas czeka zespół z Wilanowa i chcemy 3 punkty.
It's very hard game for us. I think is all the week I speak to the players, the quality for the opponent, and this involve up today and the good games. I think the first part is same opportunity, and the second part we have more possession ball, and after 2-1, I think is my players is play more relaxed.
Wiedzieliśmy, że tak będzie, że przyjedziemy tutaj, będzie naprawdę bardzo ciężki mecz. My jak to Eurobus, zawsze skoncentrowani, z szacunkiem do przeciwnika, podchodzimy do meczu z zaangażowaniem 100% i żeby każdy mecz po prostu wygrywać. Myśmy naprawdę ciężko trenowali, cały czas ciężko trenujemy na takie wyniki właśnie też w końcówce meczu, gdzie wiadomo, gra się 40 minut i parę sekund do końca można zmienić wynik. I zawsze, zawsze jesteśmy skupieni do samego końca.